Cześć moi drodzy, w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć ten fajny naszyjnik, który widzicie, który mam tutaj pokazany. Wejdzie, zaloguję się do gry i wam pokażę. To tak samo dodatkowo można zdobyć Film Strip Scarf. Fajnie to wygląda, powiem wam szczerze. Sprawdźmy sobie, o, tak większy wygląda ten naszyjnik. Uf, bardzo fajny, lansowany Now here's Accessory. Naprawdę jest spoko opcja. Jak go dostać, zaraz wam powiem. No niestety, żeby go dostać, trzeba kupić gift carda na stronie Robloxa. Link do tej strony znajdziecie oczywiście w opisie lub w komentarzu. Ja go wam udostępnię. Musicie wykupić sobie gift carda w zależności do tego, jakie i nie ma znaczenia, jaka kwota ma być tego gift carda. Możecie kupić za 10, czyli tą najmniejszą kwotę i tak dostaniecie ten bonusowy item limitowany i również tą szarfę taką. Więc to jest naprawdę spoko opcja. Klikacie tutaj buy a gift card i będziecie potem po prostu musicie wybrać sobie, czy dla przyjaciela, czy dla mnie. Jeżeli tak, to po prostu musicie wybrać, w jakiej wartości wybieracie euro prawdopodobnie, czy tam USD. No i klikacie send a digital gift card, nie fizyczną, bo fizycznej niestety nie będziecie mieli możliwości, bo musielibyście mieszkać w Kanadzie czy w Stanach. Bierzecie digital, czyli tą wersję, gdzie kod wam przyjdzie z kartą, z tym dodatkiem na maila. Jak to zakupicie, na maila wam przychodzą te kody, wy sobie je odbieracie na stronie, tutaj na tej stronie Redeem Roblox Codes i wpisujecie ten kodzik i już macie wtedy to zakupione. Jak widzicie, bardzo fajnie wygląda ten naszyjnik i jest 100% do lansu. Bardzo mi się podoba. To tyle, do zobaczenia, cześć.